Piątek, piąteczek, piątunio. Nareszcie koniec reprezentacyjnej przerwy, wraca ligowe granie. Dziś rusza 27. kolejka Lotto Ekstraklasy, ale to dopiero początek maratonu, bo w ciągu następnych 7 dni zostaną rozegrane aż 3 kolejki, w trakcie których bardzo dużo może wyjaśnić się, jeśli chodzi o pozycję w tabeli Lotto Ekstraklasy. Dziś w wideoblogu skupiam się przede wszystkim na trzech bardzo ciekawie zapowiadających się spotkaniach. Są to starcia Lechii Gdańsk z Piastem Gliwice na szczycie tabeli, Korony Kielce z Lechem Poznań oraz klasyku niedzielnym Wisła Kraków, Legia Warszawa. Piątek, godzina 20:30 w Gdańsku Lechia podejmuje Piasta Gliwice. Grają przeciwko sobie dwie drużyny okupujące miejsca na pudle Lotto Ekstraklasy. Lechia jest liderem, Piast trzecie miejsce, rewelacja rundy wiosennej. Podopieczni Waldemara Fornalika idą jak burza. Na wiosnę wygrali już 5 spotkań, między innymi demolując 4-0 Lecha Poznań Adama Nawałki. Piast wygląda bardzo dobrze, Piast gra atrakcyjny futbol, ale czy akurat ten mecz taki będzie, nie jestem przekonany. Zdradzają to poniekąd słowa Piotra Stokowca, który powiedział o tym spotkaniu, że to będzie bardzo dobry taktyczny mecz. A jeżeli Piotr Stokowiec mówi takie zdanie, to wydaje mi się, że tutaj może dojść do zaryglowania obu bramek i te drużyny będą bardzo się badały. Zresztą Lechia, która nie przegrała u siebie ani jednego spotkania w tym sezonie, znana jest z takiej pragmatycznej piłki. Ten styl jest, powiedziałbym, dość prosty, dbający przede wszystkim o grę w defensywie. Jak to powtarzają też piłkarze Lechii Gdańsk, zawsze z przodu coś wpadnie, jeśli defensywa będzie jednak jak najbardziej szczelna. Więc nie spodziewam się w tym spotkaniu jakoś mnóstwo, mnóstwo goli. Tak jak powiedziałem, Lechia u siebie jeszcze nie przegrała i prawdopodobnie, no, tak się spodziewam, utrzyma akurat ten status, choć absolutnie Piasta doceniamy za to, w jaki sposób przede wszystkim gra, bo w większości tych spotkań to był pełen polot, fantazja, kombinacyjna gra, po prostu pomysł na to, jak rozmontować rywala. Jest kilku zawodników w Piaście Gliwice, którzy na wiosnę naprawdę imponują, między innymi Parzyszek, Walencja czy Konczkowski, który mam wrażenie, że gdyby był lewym obrońcą, a nie prawym, to miałby szansę załapać się do reprezentacji Polski Jerzego Brzęczka. Waldemar Fornalik też bardzo spokojnie wypowiada się o tym spotkaniu, ale taki to jest człowiek, podobnie jak Piotr Stokowiec, nie chce przemawiać słowem, a bardziej czynami. Osobiście mam nadzieję, że to będzie jednak spotkanie, które z przyjemnością da się oglądać, a nie taka gra taktyczna na 0-0. Jednak bliżej mi tutaj do remisu w tym meczu. Pamiętajmy, że to spotkanie to także pojedynek dwóch braci, Mateusza i Michała Maków, staną po stronie barykady, po dwóch przeciwnych stronach barykady, więc tym bardziej ten mecz zapowiada się ciekawie, jeśli oczywiście obu zobaczymy na boisku. Wraca Joel Valencia do składu Piasta, być może wróci, jeśli chodzi o Lechię Gdańsk, Patryk Lipski. Czekamy na pierwszy gwizdek w tym spotkaniu. Powinno być ciekawie i miejmy nadzieję, że z bramkami. Lech Poznań jedzie do Kielc, gdzie zmierzy się z Koroną i rozpoczyna swój tydzień prawdy, bo oprócz tego spotkania w środku tygodnia gra z zespołem z górnej ósemki Pogonią Szczecin, a później czeka go wyjazd do Gdańska na mecz z Lechią. Przerwa reprezentacyjna to był bardzo ciężki okres dla zespołu Adama Nawałki i samego byłego selekcjonera. Między innymi to, o czym mówiłem w jednym z live'ów, czyli ta rewolucja w Lechu Poznań właściwie już wystartowała. Lech pojechał na krótkie zgrupowanie do Opalenicy i tam pojawił się także dyrektor sportowy Tomasz Rząsa, gdzie poinformował czterech zawodników, między innymi weterana Łukasza Trałkę i Marcina Wasielewskiego, o tym, że ich kontrakty nie będą przedłużane. Między innymi w tej grupie też znalazł się wypożyczony Vernon De Marco, również wypożyczony Dimitris Goutas. Tych zmian można było się spodziewać. Ta grupa, ta lista odrzuconych zawodników Kolejorza będzie dłuższa, bo zakręci się wokół 10 nazwisk. Na pewno nie jest to dobry moment na komunikowanie takiej wiadomości, bo oczywiście informacje, które płynęły w mediach, także rozprzestrzeniły się błyskawicznie po szatni Kolejorza. Piłkarze zaczęli oczywiście spekulować, dywagować na temat swojej przyszłości. No i teraz pytanie, jak wpłynie to na morale zespołu, jak bardzo tym zawodnikom będzie chciało walczyć się w meczu z Koroną Kielce. Oczywiście wszyscy mamy takie wewnętrzne przekonanie, że to są sportowcy i będą absolutnie, dopóki mają ważne umowy, walczyć do końca, ale różnie oczywiście z tym w życiu bywa. Druga taka informacja bardzo gorąca, no to oczywiście można gdzieś tego też było się spodziewać, że relacje pomiędzy władzami Kolejorza a samym Adamem Nawałką nie są w tym momencie najlepsze. No, trudno spodziewać się, żeby były po rundzie wiosennej, która no, rozpoczęła się dla Lecha fatalnie. Właściwie w tych 6 spotkaniach nie widzieliśmy ani przez moment Kolejorza, który prezentowałby jakikolwiek styl, organizację gry i takie przekonanie, że to wszystko idzie do przodu. 6 spotkań, 2 zwycięstwa, 4 porażki. Właściwie nad Poznaniem tylko na chwilę zaświeciło słońce w momencie, gdy udało się pokonać Legię Warszawa. To był sygnał, że wreszcie być może dojdzie do przemiany, jeśli chodzi o formę Lecha Poznań. To, jak wiemy, nie nastąpiło. Później kompromitujące porażki z Miedzią Legnica i Górnikiem Poznań kibiców Lecha o tym po prostu przekonały. Adam Nawałka siedzi na beczce prochu nie tylko przez złe wyniki Lecha Poznań, ale także przez klauzulę zapisaną w jego kontrakcie, jaka została wynegocjowana w trakcie listopadowych rozmów. O co chodzi? Latem, po sezonie obie strony mogą usiąść do stołu i zdecydować, czy chcą kontynuować współpracę.
W tamtym czasie Adam Nawałka miał jeszcze taką niekonkretną ofertę z jednego z chińskich klubów i latem miał gdzieś też nadzieję, że być może ta oferta zostanie ponowiona. W tym momencie sytuacja poniekąd się odwraca, bo wtedy niechętne do wpisania do umowy takiej klauzuli, o której właśnie rozmawiamy, władze Kolejorza, czyli Piotr Rutkowski i prezes Karol Klimczak, obecnie mają asa w rękawie, który ich kusi. Dla obu stron mimo wszystko rozstanie byłoby pewnego rodzaju kompromitacją, bo przecież miała być to współpraca na wiele lat, pod względem PR-owym też była ona mocno opakowana, a nagle dochodzi do rozstania. Dlatego żadna decyzja odnośnie przyszłości Adama Nawałki jeszcze nie zapadła, ale poziom tego zaufania w poznańskich gabinetach zdecydowanie na przestrzeni ostatnich kilku tygodni spadł. Oczywiście Lech przede wszystkim oczekuje dobrych wyników. Kielce to nie jest ulubiony teren Lecha Poznań. Tam zresztą każdej czołowej drużynie Lotto Ekstraklasy gra się bardzo trudno, zwłaszcza w tych ostatnich spotkaniach podopieczni Gino Lettieriego pokazali, że potrafią postawić się każdemu i no to będzie naprawdę trudne zadanie dla piłkarzy Kolejorza, żeby wywieźć stamtąd punkt, już nie mówiąc o trzech, patrząc na sposób i styl gry, jaki prezentują w ostatnich kolejkach. Zatem no, jeden wielki znak zapytania nad Bułgarską, czy Adam Nawałka zostanie na przyszły sezon, czy dokończy w ogóle te rozgrywki, ilu piłkarzy odejdzie z Kolejorza i jak będzie wyglądała ta rewolucja, być może kto w ogóle będzie ją przeprowadzał. Czy to będzie Adam Nawałka? Przede wszystkim musi dać sobie trener argumenty, a konkretnie jego zawodnicy na boisku. Kolejorz musi uratować górną ósemkę, musi zacząć punktować. Może jeżeli złapie, tak jak rozmawiałem również z piłkarzami Lecha, rytm, bo sami do końca nie wiedzą, o co tutaj chodzi, co się z nimi dzieje, może wreszcie to ruszy, ale te nastroje w Poznaniu na razie są naprawdę fatalne i trudno powiedzieć jednoznacznie, w którą stronę to pójdzie. Moje przekonanie jest takie, że jednak te nastroje pomiędzy zarządem a Adamem Nawałką w tym momencie no nie są najlepsze. Te ostatnie tygodnie i sposób pracy selekcjonera jednak do końca im nie podpasował i nie wiem zwyczajnie, czy ta relacja jest jeszcze do uratowania. Wisienką na torcie 27. kolejki będzie spotkanie w Krakowie, gdzie Wisła podejmuje Legię. W ostatnim roku te mecze gwarantowały nam naprawdę show na wysokim poziomie. Dwa dowody. Dwa mecze, które odbywały się w Warszawie. Rok temu Wisła wygrała niespodziewanie 2-0 i show dał wtedy Carlitos. Carlitos, który oczywiście w niedzielę wybiegnie już po drugiej stronie barykady. Absolutnie fantastycznie grał w tamtych zawodach. Myślę, że to był jeden z argumentów, dla których prezes Dariusz Mioduski kupił tego zawodnika, który po czasie oczywiście wygrał również klasyfikację strzelców, został wybrany najlepszym piłkarzem Ekstraklasy i trafił na Łazienkowską. Kilka miesięcy później Wisła znów przyjeżdża do Warszawy i znów oglądamy kapitalne widowisko. Co prawda mistrzowie Polski prowadzili po pierwszej połowie 2-0. Wydawało się, że nic w tym spotkaniu już się nie wydarzy, ale to było absolutnie błędne przypuszczenie. Po przerwie Wisła dostała kopa, włączyła piąty bieg, wyszła na prowadzenie i sytuację znów uratował Carlitos, wyrównując na 3-3. Także w niedzielę o godzinie 18 znów liczymy na fajerwerki, znów liczymy na show, znów liczymy na mnóstwo goli, zwłaszcza że po obu stronach barykady będą grały duże nazwiska, oczywiście jak na naszą ligę. Mowa tutaj o Carlitosie, już wspomnianym, mowa również o Kubie Błaszczykowskim, czyli liderze Białej Gwiazdy, i Sławomirze Peszce, do którego zadzwoniliśmy pogadać o tym spotkaniu. Sławek, niedziela, godzina 18, hit 27. kolejki, Wisła Legia. Jak forma przed tym meczem?
No dobra, dobra. Ostatnie mecze pokazują, że jest duży potencjał w drużynie i chcemy dalej to iść za ciosem. Tym bardziej, że właśnie bilety na mecz rozeszły praktycznie w parę dni. No, komplet ludzi, także to wsparcie z trybun będzie ogromne.
Ty widzisz, że złapaliście taki wiatr w żagle po tych ostatnich spotkaniach efektownych z Koroną, no ważne wiadomo, derby Krakowa.
Taki napawa optymizmem też i taką pewnością siebie. Jak strzelasz 9 goli w dwóch meczach i bazujesz na ofensywie i nie boisz się, że nawet jak stracisz jedną, to jesteś w stanie strzelać bramki dalej i grać ofensywnie, więc no optymistycznie i z takim nastawieniem dobrym. Zresztą czuć taką dobrą energię tu w Krakowie i na trybunach, że takie wsparcie, nikt tutaj źle nie życzy, tylko właśnie chce tylko dobrze pomóc.
Oprócz Ekstraklasy gra oczywiście cała Europa, szykuje się kilka naprawdę ciekawych konfrontacji, między innymi pojedynek Polaków Karola Linettego i Krzysztofa Piątka w starciu z Sampdorią, czy w Premier League Liverpool gra w bardzo ważnym spotkaniu w kontekście Mistrzostwa Anglii z Tottenhamem. Wybrałem dla Was kilka spotkań, spójrzmy na moje typy na najbliższy weekend.